Cześć, witam w Deserek T V. Dziś pokażę, jak zrobić smoothie oczyszczające. Smoothie jest ostatnio bardzo modnym napojem i można je kupić w barach z sokami, kawiarniach i restauracjach. Smoothie to idealny napój na gorące dni. Do przygotowania smoothie potrzebny nam będzie trzysta mililitrów arbuza, dwieście mililitrów soku jabłkowego, połówka jabłka, jedna łyżeczka żurawin oraz sok z połówki limonki. Pokrojonego arbuza z wyjętymi pestkami oraz pokrojone jabłko wrzucamy do blendera i dokładnie miksujemy. Musimy zmiksować na jednolitą masę. Następnie dodajemy żurawinę, dolewamy sok jabłkowy i ponownie wszystko dokładnie miksujemy.
It was, it was, it was born in the seventies.
Następnie przelewamy do szklanki i wstawiamy do zamrażarki na trzydzieści minut, mieszając co piętnaście minut.
It grew up in the eighties. It developed through the nineties and past the edge of the millennium.
Ewentualnie możemy podawać bezpośrednio po przygotowaniu z dwoma kostkami lodu. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie w w w kropka deserek kropka t v.
And in the two thousands, it has finally reached its maturity of impeccable genius.